Jak to jest, że kierowcy w jednych firmach pracują długimi latami, a w innych przychodzą i po jakimś czasie krótszym bądź dłuższym, ale nie za długim, odchodzą? W sumie to jak kierowca szuka pracy, to jak szuka pracy? W internecie? Po kolegach? Czy jak? Albo może w gazecie? A jak szuka, to na co zwraca uwagę w ogłoszeniu? Albo czy atmosfera w firmie może być ważniejsza od sprzętu, jakim się jeździ? Albo czy marka jest ważna? Co sprawia, że kierowca odchodzi z firmy i czy można temu przeciwdziałać? Jak być dobrym pracodawcą dla kierowcy? Co sprawia, że kierowca czuje się w firmie dobrze i chce w niej zostać na długie lata? Czy to chodzi tylko i wyłącznie o pieniądze, czy coś jeszcze innego? To tylko niektóre tematy, które będziemy poruszać na webinarze zorganizowanym przez Inelo i Eurowag. 26 października, tutaj jest link, oczywiście darmowe, ale trzeba się zarejestrować. Kliknijcie teraz i zarejestrujcie się. Do zobaczenia!